Ale jak to zrobić, żeby tak płynnie wejść do życia codziennego?
Czyli po prostu co zrobić, żeby się chciało, jak się nie chce.
Tego pierwszego dnia uważam, że to jest też dobry moment na zaplanowanie sobie listy rzeczy do zrobienia. To jest taka rzecz, która nie tylko pomaga w efektywności, bo jeżeli my będziemy już przed urlopem sobie zrzucać wszystkie zadania i w trakcie tego wolnego, jak mi się pojawi zadanie, to ja sobie je zapiszę, ono jest zaparkowane, bezpiecznie wrócę. Mogę sobie też rozplanować po kolei, przed urlopem, w trakcie albo właśnie tego pierwszego dnia, jeżeli wcześniej nie było okazji. I to uspokaja, ale też zwiększa później efektywność. Techniką dla niektórych może być to, że z tych wszystkich zadań wybieramy sobie takie jedno, które ma moc wpływu na wszystkie inne, że wszystkie inne będą prostsze albo nieistotne, jeśli ja zacznę od tego. I zaczynam na przykład z takim zegarkiem, nastawiam sobie go na 5 minut, nawet jeżeli mi się nie chce. Zegarek tyka, pomaga mi, więc troszkę czuję presji, ale jednocześnie po 5 minutach, jak ja się zaangażuję, to może się okazać, że ja już jestem totalnie w tej pracy pochłonięta. Jest to świetny start, bo już jestem rozkręcona. Nie trzeba